Rozumiem, wchodźcie. Działa?
A po co tak? No dawaj, podstawaj się.
Zobaczymy, czy... Nawet nie obsikała buta. Ej, no.
Że wiesz, że pierwszy mówi następny, zawsze.
Tak, to są
Tak,
Zaraz ci udowodnię, że to się sprawdza tylko, jeżeli
Tak, ma takie no. Do młocin czy płocin, nie jak to tam się nazywa.
Mamy 12 minut.
Czegoś się może nauczyłem, zobaczymy, czy się czegoś nauczyłem. Patrzcie, patrzcie, po ty.
Nie? Musi dużo pić, bo leje co 15 minut. Co dwa przystanki. Renata, zrób Korek.
Może właśnie powinien mało pić, żeby nie lać co 15 minut.
20 gramów się chłopak odwodni albo coś tam, jak nasz Kuba Borowy mówi.
No, a dobra, to wróćmy do tego układu 5 na 100. No to 10 widzi 5 na
Ojej, nie wyszło. Co za...
Dobrze, mamy zagadkę do rozwiązania.
Ale przedstaw się.
Przedstawię zagadkę, siebie nie będę przedstawił. Mamy zagadkę do rozwiązania. Problem przedstawiłem pięciu osobom, sześciu.
I jak na razie żadna nie rozwiązała.
Jak na razie żadna nie rozwiązała,
Ale parę osób jest bardzo blisko.
Aczkolwiek rzeczywiście jest parę osób jest blisko, bo to trudno, dosyć naprawdę trudna zagadka i ją się rozwiązuje ogólnie grupą najlepiej.
Chodź? Mam kontynuować?
Czy opowiedzieć zagadkę?
A, zagadkę opowiedzieć? Tak? A, dobra. Więc tak, zagadka polega na tym, że jest 10 więźniów
ustawionych w rzędzie.
Ustawionych, a 10 więźniów skazanych na śmierć. Żeby im tam darować to życie, wymyślili pewien konkurs. Ustawili więźniów gęsiego tak, że dziesiąty widzi wszystkie czapki przed nim, a pierwszy nie widzi żadnej.
Tylko jeszcze właśnie trzeba dodać, że mają czapki w ogóle.
Dostają czapki.
I no właśnie dostają czapki, są białe i czarne. I każda osoba w tym rzędzie może powiedzieć tylko jedno słowo, biały lub czarny. I trzeba tak kombinować, żeby... Tak matematycznie kombinować, żeby właśnie Żeby osoby wiedziały, jakie mają czapki. Dla podpowiedzi jest kombinacja, która pozwala na to, żeby wszystkie 9 osób się uratowały, a 10 ma 50% szans. Podpowiedzi jakieś walisz?
No nie wiem tam.
No powiedz te wszystkie, będziemy puszczać. No.
Najważniejszy jest ostatni. Ostatniego czapka nas nie interesuje. Interesuje nas tylko... I ten ostatni patrzy na czapki pozostałych i stara się im podpowiedzieć.
To jest najważniejsze. To jest numer 1. Numer 2 to może być to, że zawsze jedne czapki będą parzyste, a czy w stosunku, nie licząc oczywiście tego dziesiątego, zawsze jedne będą parzyste, a drugie będą nieparzyste. Czyli może być układ, powiedzmy, że dziesiąty widzi 4 czapki czarne i powiedzmy 5 białych. No może być jeszcze 1 na 8, 2 na No i tym podobne.
7, 6 na 3.
Trzeba z tym pokombinować.
Co tam jeszcze jakieś podpowiedzi?
Więc tak, drogie dzieci, Gramy tu w Makao na rozbieranego.
Makao.
Kto wygra, ten może zdjąć spodnie.
Nie.
Aha, teraz was ogram wszystkich. Kuklo! <laughs> Ten ma ten, tak?
Co ty tyle kart obrałeś?
To zostało 10.
Dostałem, ale dobra, zrobimy tak może.
Jak to 10 dostał?
A, się nie z wami bawił. Siódemek.
Daj mi jedno.
Tak, i tu sprawdzisz, a mi później powiesz, co miałem, tak? Idź pan.
Widzi, że jest porówna, wie, których jest więcej dzięki temu.
Kurde, Mirek, zepsułeś mi całą radość myślenia.
Aha, biały.
Dziewiąty patrzy na czapki przed sobą. I teraz zależy. Jeśli zobaczy 4 białe i 20 białych, jeżeli zobaczy, to
No to będzie.